Bohaterkom codzienności, osobom, które bardzo często na pierwszy rzut oka nie wydają się może bohaterami czy superbohaterami, ale właśnie często w tej zwyczajności i w życiu codziennym, trwając przy, przy sobie, przy różnych swoich marzeniach, e, tak naprawdę stają się tymi bohaterami i to też jest jedna z tych cennych lekcji, jaką dostaliśmy od czeskiego kina.
Mhm. A jedna z těch takových důležitých lekcí, které, jako důležitých poučení, které máme z, z českého kina a které je velmi úzce spjata s touhle obecnou myšlenkou, musíme si pomáhat, je, jsou právě ty hrdinové, kteří jsou, nejsou hrdiny v takovém typickém slova smyslu, ale jsou to takoví hrdinové každodennosti. Takže že v té každodennosti se, se teprve narodí, narodí opravdový hrdina a je to důležité to zdůrazňovat.
I to, co nas też tak połączyło z twórczością Jana Hřebejka i też oczywiście pana Petra Jarchowskiego, to taka myśl, że przecież jest po stronie polskiej też taki duet, czy właściwie byłek, Kieślowski i Piesiewicz, gdzie tam też tandem, reżyseria i pisanie było tak bardzo istotne i możliwość zgłębienia drugiego takiego tandemu jest dla nas bardzo ważna, bo właśnie otwieramy się na scenariusze, bo scenarzyści to nie duchy i trzeba im oddawać naprawdę cześć za to, co robią, bo to jest przecież od słowa zaczyna się kino, nie od obrazu, od słowa.
A taky si myslím, že to, co nás spojuje, je ta myšlenka o, o takové autorské dvojici, protože já když si myslím o, o tom duetu Honza Hřebejk a Petr Jarchovský, tak hned mám na mysli taky Kieślowského a Piesiewicze, protože si myslím, že je strašně důležité um, zdůrazňovat, že film, na začátku filmu je slovo a pak je obraz. Takže proto my si velmi vážíme scenaristy.
I że scenarzysta nie jest duchem.
Tak, a že scenarista není duch.
O.
Je to viditelný člověk. <laughs>
Stoi tutaj. To, to jest zrozumiałe.
Přesně, stojí před vámi.
I też co, już zmierzając do końca, chciałabym podkreślić, że to, co nas połączyło też tutaj w tym, żeby dzisiaj Kieślowski był zestawiony no, z filmem, który może się wydawać odległy, tak? Z filmem Na złamanie karku, pozornie odległym na samym początku, dokument z osiemdziesiątego, z osiemdziesiątego roku, tutaj film, który świętuje teraz swoje dwudziestolecie, to taka myśl, że właśnie to, co panowie robili, doskonale się wpisuje w tą filozofię uważności Krzysztofa Kieślowskiego. Tego, że nie jest tylko ja, to jest taka próba oswojenia tego oni, obcy, tylko chodzi o to, żeby wreszcie mówić ja i ty i żeby spojrzeć na drugiego człowieka jako partnera do dyskusji. I to robił Krzysztof Kieślowski w swoich dokumentach, w swoich fabułach, w swoim serialu Dekalog i w tej wielowątkowości widzimy to też u tego duetu.
A taky jsem chtěla ještě říct o jedné věci, že možná se zdá, že je to odlehlý nápad, že tady budeme promítat film Kieślowského z osmdesátých let a taky váš film, který, který má své dvacáté výročí, ale chtěla jsem tady zdůraznit, že jedna věc, která je zároveň vám a taky Kieślowskému velmi, velmi blízká, je to ta filozofie pozornosti, ta filozofie vnímání toho, že ne, neexistuje jenom samotné já, ale to já je vždycky v nějakém vztahu s, s tou druhou osobou, takže vždycky máme já a ty. A to je, a to je strašně důležité vnímat si toho druhého člověka a o tom taky je spousta filmů, seriálů Krzysztofa Kieślowského a taky to máme v tom legendárním filmu Desatero.
Gadające głowy to jest właściwie kanon polskiego dokumentu. Nie ma właściwie filmowca, ale też nie ma człowieka w Polsce, który gdzieś na tych pytaniach Kieślowskiego się nie wychował. I nawet zachęcam do takiego ćwiczenia, żeby spróbować pomyśleć, jak na te trzy pytania Kieślowskiego, kim jesteś, czego byś chciał, czego się obawiasz, mogliby właśnie odpowiedzieć bohaterowie kina Jana Hřebejka i Petra Jarochovskiego. Dzisiaj w filmie Na złamanie karku, ale też w Sokołowsku, do którego zapraszamy w niedzielę przy filmie Musimy sobie pomagać. Żeby te pytania właśnie przyszły w taki transnarodowy dialog, bo i pytania są aktualne, ale ważne są też te odpowiedzi, które się potrafią zmieniać. Czasami się nie zmieniają, czasami się zmieniają.
A taky jsem chtěla zdůraznit, zdůraznit jednou, jednou věc, že tenhle film, který uvidíte nejprve, teda ty mluvící, mluvící hlavy, to je v podstatě dokument, který každý polský filmař ho prostě zná. Neexistuje polský filmař, který, který nezná, nesetkal se s tímhle, s tímhle filmem a nějak se z něho ne, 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 neučil. A, a já si myslím, že ty důležité otázky, které, které se tam vyskytují, teda kdo jsi, co chceš a z čeho máš strach, že to jsou strašně důležité otázky i taky jako v podstatě doprovázejí nás dneska. A myslím si, že tak pro zamyšlení pro vás, za prvé je, myslím, zajímavý experiment, abyste si sami teďka se nad tím zamyšleli, jak vy byste odpověděli dneska na tyto tři základní otázky, které se objevují v tom filmu Kieślowského. A za druhé, jak v tom filmu Horem padem, jak ty hrdinové toho filmu, jak, jaké oni by měli odpovědi, protože důležité nejsou jenom ty otázky, ale jak se mění v čase odpovědi lidí na, na tyhle tři základní, základní dotazy.
I ja przepraszam, że tak długo, naprawdę obiecuję, że to już ostatni passus. Myśmy wiedzieli, że Musimy sobie pomagać stanie się mottem i że mottem i pokażemy ten film, ale w pewnym momencie pomyśleliśmy, kurczę, gdyby była szansa pokazać chociaż jeszcze jeden film, bo człowiek chciałby całą retrospektywę tego wspaniałego duetu, to właśnie dla mnie było jasne, że to będzie Na złamanie karku, bo to uważam, że jest jeden z lepszych właśnie filmów tego duetu i też, żeby właśnie Państwo zwrócili uwagę, jak piękna, złożona i koronkowa jest ta mozaika tutaj scenariuszowa i myślę, że gdyby Krzysztof Kieślowski mógł ten film zobaczyć, to byłby nim zachwycony.
No a ještě jsem, to už je opravdu poslední, poslední věc. Když jsme se zamysleli nad tím, že mottem našeho letošního ročního festivalu bude právě to heslo Musíme si pomáhat, tak pak jsem si říkala, že bude skvělý, když ta retrospektiva bude obhajovat víc filmů a právě Horem pádem je jeden z mých, já jsem si byla jistá, to je jeden z mých oblíbených filmů, ve kterých je opravdu vidět tu opravdu takovou krajkovou mozaiku scénáře, jak, jak, jak složitý je to, je to dílo v podstatě napsat takový scénář, takže jo.
Takže hezké odpoledne.
Dzień dobry.
Já děkuju za pozvání a jsem zvědavý, jak ty filmy budou rezonovat i po letech.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja też jestem ciekawy, jak po, po latach, jaki będzie odbiór tych filmów.
A tady k tomu filmu, který uvidíte dnes, ten byl pro nás dost výjimečný a důležitý.
A jeśli chodzi o film, który dzisiaj Państwo zobaczycie, on był dla nas bardzo ważny i wyjątkowy.
Protože my s Honzou Hřebejkem jsme generace, která nastoupila do praxe těsně po sametové revoluci v roce osmdesát devět.
My z Honzą Hřebejkiem należymy do pokolenia, które zaczęło pracować tuż po rewolucji aksamitnej w osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Vstoupili jsme do úplně nových podmínek a do nové konkurence, teď mluvím o zahraničních filmech.
I to były zupełnie nowe warunki, zupełnie też nowa konkurencja. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o filmy z zagranicy.
Státem podporovaná kinematografie byla vystřídána vlastně svobodným trhem.
I ta kinematografia, która wcześniej była wspierana przez państwo, została wyparta przez wolny rynek.
A my jsme se v tom, protože jsme byli mladí, snažili zorientovat.
A my, jako młodzi ludzie, próbowaliśmy się w tym jakoś zorientować.
A tenhle, vlastně jsme vstoupili Do období, o kterém jsme takhle, my jsme vyprávěli o paměti našich rodičů a starších kamarádů v těch našich prvních úspěšných filmech.
I w tych naszych pierwszych filmach, które odniosły sukces, opowiadaliśmy o pewnych wspomnieniach, które miały, mieli nasi rodzice i starsi koledzy.
Protože to pojednávalo o tématech, o kterých se předtím nesmělo vyprávět pravdivě.
Mhm, bo to były tematy, o których jakby nie, nie można było mówić, jak było naprawdę wcześniej.
Navíc my jsme byli, my jsme vyprávěli v takovým způsobem hořké komedie, takže se tomu ani před, před tím rokem osmdesát devět člověk nemohl smát. Teď, teď už jsme mohli, teď byla svoboda.
I nazywaliśmy to, no, opowiadaliśmy to w takim sposób, w takim stylu gorzkiej komedii, bo przecież przed tym rokiem osiemdziesiątym dziewiątym ludzie nawet nie mogli się śmiać na tym, a teraz, a teraz wreszcie można było się z tego śmiać.
A takže to, to se jednalo o filmy, které měly úspěch, ale které všechny vyprávěly o dobách, které my sami jsme nezažili.
Więc te filmy odniosły sukces, ale one wszystkie opowiadały o czasach, w których my nie żyliśmy.
To znamená, první film byl Šakalí léta, to byl muzikál o nástupu rock'n'rollu, to je konec padesátých let.
Mhm. Na przykład pierwszy film był Szakale lata, to był początek rock'n'rolla, lata pięćdziesiąte.
Potom byly Pelíšky, což byla vlastně vzpomínka spíš našich starších kamarádů nebo rodičů na, na tu okupační dobu, kdy nás okupovali vojska Varšavské smlouvy.
Mhm. Potem mieliśmy film, zrobiliśmy film Pod jednym dachem, który też opowiadał raczej o doświadczeniach naszych rodziców i starszych kolegów. To była ta okupacja przez wojska Układu Warszawskiego.
Další film byl Musíme si pomáhat, který šel ještě hlouběji do historie, který vyprávěl vlastně paměť našich dědečků, kteří zažili německou okupaci.
Mhm. Z kolei film Musimy sobie pomagać sięgał jeszcze głębiej w historię, bo to już były wspomnienia naszych dziadków i opowieść o okupacji niemieckiej.
Potom jsem dělal adaptaci Květy Legátové, litera, teda románu Květy Legátovi, který se jmenuje Želary, který se také zabýval obdobím druhé světové války.
Potem też robiłam adaptację Kwiety Legatowej, jej powieści Żelary i tam również się pojawił temat drugiej wojny światowej.
Był w Polsce ten film.
Tak, i Diana podpowiada, że ten film też był w dystrybucji w polskich kinach.
A, a poslední z téhle řady bylo Pupendo, což byl první film, který zpracovával už dobu, kterou my jsme pamatovali, osmdesátá léta, a bylo to také ale ohlížení už jako do minulosti. Bylo to o naší pubertě, jako jak jsme ji prožívali.
No i potem nastąpił film Pupendo i to już był film, który, gdzie opowiadaliśmy o pewnych sytuacjach, które, które już sami przeżyliśmy. W zasadzie była to opowieść o naszym dojrzewaniu, czyli o latach osiemdziesiątych.
A tento film, který uvidíte tady, byl vlastně velkým krokem pro nás do nové vody, do, Kdy jsme na, už zmizela ta euforie znovu získané svobody
Mhm. A film, który Państwo zobaczycie dzisiaj, był takim skokiem w nieznane trochę, bo już zniknęła ta taka pierwotna euforia z powodu odzyskania wolności.
a my jsme si začali všímat věcí, které nás začaly na té naší současnosti trápit a štvát.
Mhm. I zaczęliśmy jakby dostrzegać i opowiadać o rzeczach, które w tej naszej współczes- współczesności już w jakiś sposób irytowały i denerwowały.
A jedním z těch témat byl český rasismus.
Mhm. Jednym z tych tematów był czeski rasizm.
A o tom, o tomu jsme se chtěli vysmát a ukázat ho a bylo to vlastně první náš film, který se zabýval jako současnou látkou.
Mhm.
Tehdy současnou látkou.
I to był nasz pierwszy film, w którym jakby zajmowaliśmy się taką teraźniejszością. Chcieliśmy po prostu ten czeski rasizm totalnie wyśmiać.
A že, že to byla vlastně naše první pokus o současnou látku.
Mhm. Tak, no to, to była nasza pierwsza próba zetknięcia z tym współczesnym, z materiałem współczesności.
No. Takže dneska už je to ale také retro, už je to dvacet let, tak jsem moc zvědavý, jestli vás ten film ještě je schopen dneska oslovit.
No a dzisiaj ten film już też jest trochę filmem z kategorii retro, bo ma dwadzieścia lat, ale jestem ciekaw, czy się Państwu spodoba, czy coś z niego dla siebie weźmiecie.
Jenom ještě doplním, že ten film měl celkem ve své době úspěch i v zahraničí. Byl uváděn v artových kinech vlastně v Americe, získal distributora Sony Pictures a jako byl celkem měl úspěch i na prestižních festivalech, takže zejména ve Spojených státech, takže jsem zvědavý, jestli to ještě dneska platí.
Mhm. Film też odniósł sukces za granicą, był pokazywany w, w kilku takich artowych, studyjnych kinach w Stanach Zjednoczonych, dystrybutorem było Sony Pictures, także też jestem ciekaw <laughs> swoją drogą, jak tam mu się darzy.
Já vám děkuju, už nebudu zdržovat a když potom po projekci sem přijdem a kdyby měl někdo nějaké otázky, tak budu připravený na ně odpovědět.
To jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję, życzę miłego seansu. Jeżeli byście Państwo chcieli posłuchać, ma, macie jakieś pytania, które chcielibyście zadać, to zapraszam po projekcji o dziewiętnastej będzie rozmowa ze mną. Także.